Zaczynamy dzisiejszy spacer. Zaczynamy od mostu Generał Zawadzkiej i idziemy tym razem w stronę Starego Miasta. Zobaczymy, czy uda mi się dojść. Idziemy cały czas wzdłuż tego oczka wodnego i popatrzcie, poczekajcie chwileczkę, momencik, niezły widoczek. Popatrzcie nad toruńską Amazonią, w głębi widoczne dźwigi budowlane. Jak wieść gminna niesie na właśnie naszej winnicy, a prędzej Amazonii, toruńskiej, rubinkowskiej Amazonii, jak ja to na swój prywatny użytek nazywam. Chce się to rozbudować, zurbanizować, a ja uważam, że powinno się to zostawić w takim stanie, jakie jest. Mówi się wiele o betonozie, że jest zła. Zostawmy te zielone płuca Torunia i teren spacerowy dla ludzi. Pokażmy naszym dzieciom, wnukom, że potrafiliśmy uszanować chociaż kawałek przyrody i że nie tylko w rezerwatach, w parkach jest jeszcze coś do zobaczenia, ale w centrum dużych miast także możemy zobaczyć kawałek dzikiej przyrody. Droga prowadzi, idę dalej. Cóż, zbliżamy się już do brzegu Wisły, zaraz wyłoni nam się tuż za zakrętem. Popatrzcie, jest nasza królowa. Jestem nad brzegiem Wisły. Na jednej z główek wędkarze. W głębi most kolejowy i idziemy. Na razie prowadzi nas polna droga. Oczywiście pojazd, wędkarze są nad wodą. A my idziemy, zobaczymy, gdzie nas ta droga zaprowadzi. Skoro ma być to spacer brzegiem Wisły, to idę brzegiem Wisły, samym brzegiem. Zobaczę, jak daleko uda mi się pójść. Samym brzegiem możecie podziwiać naszą królową. No cóż, tak samym brzegiem Wisły, no niestety nie da rady. Idziemy Kilka metrów od jej brzegu możecie to zobaczyć. Czy tak spacerujemy? Dochodzę już do brzegu Wisły. Popatrzcie sobie nadwiślańskie widoczki. Mamy ciek wodny. Pokonujemy ciek wodny, przeszkodę wodną i idziemy dalej. Tutaj patrzcie, różnego rodzaju budowle hydrologiczne. A oto typowy wiślany widok. Zatoczka między główkami. Popatrzcie, zwalone drzewa. A my idziemy dalej. Już od dłuższego czasu towarzyszy mi taki krajobraz. Droga nad Wisłą. Powiedzmy w takim gąszczu, bo to ładnie przecież brzmi. Nie wiem, czy ten mikrofon zbiera, ale zbliżamy się do kolejnego cieku wodnego. Trzeba będzie to pokonać i popatrzcie sobie, poczekajcie, tylko przejdę przez pieniek. O, teren podmokły, a tutaj mamy szkielety drzew. Jak niektórzy mówią, drzewa umierają stojąc. I popatrzcie, nowa zabudowa, Toruń. Ciek wodny, kolejny ciek wodny, no takich będziemy mieć na swojej drodze sporo. Pyk. Tu jednak o kulach ciężko. Pyk. Trzeba się podeprzeć. O. I idziemy. Posłuchajcie. Może mikrofon zbierze, nie odgłosy miasta, ale świergot ptaków. Dobrze, idziemy dalej. Mijamy powalone drzewa i w drogę. Tu popatrzcie, taka niespodzianka. Centrum miasta, a tu popatrzcie, o, odeszło. I dochodzimy tutaj do pierwszej poważnej przeszkody wodnej. Teren chyba znajomy. No to co, przechodzimy. Dobrze, że mamy kulę, możemy się podeprzeć. I idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. No teraz poruszamy się w takim terenie. No tak. Po Straciłem właśnie ogumienie w kuli. A teraz pokonując nadwiślańskie przeszkody czuję się jak górnik fedrujący na przodku na czworakach. O, popatrzcie, podmokły teren. O, uhu, ładnie, kula się zapada. Pyk, pyk i jesteśmy. To żebyście nie mówili, że to tak łatwo. To jest chyba jeden z trudniejszych odcinków, jaki przyszło mi pokonywać w tych nadwiślańskich wędrówkach, ale jak gdyby droga powiedziała już dosyć męczenia, idziemy normalnie. A tutaj no cóż, no chyba to jest, niestety, to czy to jest normalne, nie? Śmieci, oczywiście śmieci. I przechodzimy dalej. O, i jedziemy. Tak jest. W górze śmieci. Popatrzcie sobie, skarpa usypana ze śmieci. Wyłoniła nam się nasza Wisła, a my dalej idziemy jej brzegiem. Żeby nie było za nudno, popatrzcie, cały czas idziemy w zarośniętym terenie. A tu najspokojniej w świecie pływające sobie trzy łabędzie. Łabędź jest chyba nieodłącznym ptakiem naszego toruńskiego odcinka Wisły i nie tylko. Popatrzcie, pełen majestat, spokojnie sobie żerując, nie zwracają uwagi na nic i na nikogo. Stroszy piórka, o, teraz je zamknął, otworzył. Dobra. My tu gadu gadu, a czas leci, idziemy. Tu mała niedogodność. Jak widzicie, zwalone drzewo, ale dam radę obejść? Nie. Będziemy się gimnastykować. Czyli schodzimy i idziemy. Aj, o, tak, o, i idziemy dalej. Proszę bardzo. Baldachim drzew nad naszymi głowami. Idziemy sobie spokojnie dalej.
Dochodzimy do mostu kolejowego. Tutaj, gdyby ktoś chciał, może już spokojnie wejść na chodnik, na cywilizację. My pójdziemy jeszcze kawałek dalej. Popatrzcie, przed nami otwiera się bulwar Filadelfijski. Cel naszej podróży. I tak pomalutku zbliżamy się do końcowego przystanku naszej wyprawy, Starego Miasta. Po prawej stronie widać je. I cóż, herbatka tym razem na ławeczce na bulwarze Filadelfijskim.
Witam Was już na bulwarze Filadelfijskim, na Starówce. Pokonałem trasę Most Generał Zawadzkiej, Starówka. Odległość 5,6 km. Pokonałem to w godzinę i 37 minut. Z mostu zszedłem o godzinie 9, teraz mamy godzinę 10:37. I jak było na trasie? Trasa była taką, jak mogliście zobaczyć, kilka terenów podmokłych, chaszcze. Czy jest do pokonania? Jest do pokonania nawet dla tych, którzy poruszają się przy pomocy takiego sprzętu i z uporem maniaka. Namawiam Was do spacerów naszą piękną Wisłą. I cóż, łyk herbatki. Do zobaczenia gdzieś na szlaku już wiślanym brzegiem, już w przyszłym roku. Trzymajcie się, pa pa!
I wracamy. Idę na przystanek tramwajowy na dworcu Miasto i kierunek Rubinkowo. I na tym kończy się nasza nadwiślańska eskapada. Teraz już tylko do domu.